Witajcie serdecznie i od samego początku chciałbym Was bardzo serdecznie przeprosić za to, że mieliśmy taką długą przerwę w tym cyklu Nietrudne Sprawy. Było to związane z tym, że miałem dość dużo pracy takiej parafialnej też i tutaj w projekcie naszym M M A różne rzeczy się nowe wydarzały, co pewnie zauważyliście. Mamy nowy projekt, cykl Mówię o wierze, który nagrywam razem z moimi uczniami. Jest to projekt dedykowany młodzieży, ich problemom. Chcemy właśnie za pomocą krótkich filmików, w zasadzie serialu, pokazać te problemy i spróbować na nie odpowiedzieć, poszukać jakichś rozwiązań tych problemów. Dzisiaj, kochani, chciałbym Was zaprosić do tego, żebyśmy zastanowili się, co znaczy mieć młode serce. Czy to serce jest dla każdego? Czy każdy może mieć to młode serce? I co zrobić, żeby to serce nasze było rzeczywiście zawsze świeże, młode i otwarte? Zapraszam do tego odcinka. Dziś problemem wielu ludzi jest to, że mają tak naprawdę ospałe serca, że wielu rzeczy nie chce im się robić w życiu, że są tacy ociężali, tacy bardzo wycofani w życiu, że nie mają takiego polotu, świeżości myślenia, patrzenia, otwartości na świat, że nie potrafią podejmować jakichś takich nieszablonowych rozwiązań wtedy, kiedy problemy zaskakują nas, że pracują, bo muszą, że nie mają czasu dla najbliższych, dla siebie, że pochłaniają się tylko i wyłącznie pracy, tak naprawdę gdzieś uciekają od życia. I przyznam się Wam szczerze, że jest pewnego rodzaju problem w głoszeniu Ewangelii właśnie takim ludziom, dlatego że ich serca są takie ospałe, właśnie zamknięte, że trudno jest dotrzeć z nimi, z Ewangelią do tych serc. I tu nie chodzi o to, że Ewangelia, nie wiem, nie jest w stanie odpowiedzieć na te problemy, pokazać rozwiązania, tylko dlatego, że te serca ludzkie są tak bardzo mocno pozamykane. Przyjrzyjmy się, co Jezus mówi w Ewangelii na ten temat.
Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków, a tak jedno i drugie się zachowuje. Ewangelia według świętego Mateusza dziewięć siedemnaście. Bardzo Wam polecam zajrzeć teraz do tego tekstu. Mam nadzieję, że może mi się uda tutaj wyświetlić go w czasie nagrania. Zobaczcie, ta przypowieść pięknie oddaje to, o czym jest dzisiaj mowa w tym odcinku. Właśnie o tym młodym sercu, młode bukłaki, które są zdolne przyjąć nowe wino. Tym nowym winem w tej przypowieści jest Ewangelia, Słowo Jezusa. Bo to jest coś nowego, coś, czego Żydzi nie znali, nie do końca rozumieli. Wielokrotnie słyszymy, że kiedy Jezus głosił im Ewangelię, oni odchodzili od Niego, bo nie dało się słuchać tej mowy. To totalnie przekraczało ich możliwości poznawcze. I ta Ewangelia właśnie jest jak takie młode wino, które ciągle pracuje, które jest ciągle twórcze, które ciągle chce dojrzewać, które ciągle się zmienia po to, żeby właśnie w nas osiągnęło dojrzałość. Natomiast te bukłaki to są nasze serca. Stare bukłaki to są takie serca, które ciągle żyją w jakichś schematach, które są poograniczane, które nie są gotowe przyjąć czegoś nowego, młodego, co może przemienić ich życie całkowicie. Takimi są właśnie te młode bukłaki, czyli młode serca, młode mentalnie. Tu nie chodzi, wiadomo, o mięsień sercowy. Myślę, że to wszyscy rozumiemy. Ale właśnie Bóg chce i zaprasza nas do tego, żebyśmy przemieniali nasze serca, żeby one nie były stare, tylko były młode i gotowe na przyjęcie Ewangelii. Jezus w tej Ewangelii, którą słyszeliśmy przed chwilą, wyraźnie mówi, że aby przyjąć Ewangelię, trzeba mieć młode serce. Stare serce żyje ciągle w jakichś schematach, utartych ścieżkach. Ono jest w jakiś sposób ograniczone tym, co się nauczyło. Jakimiś stereotypami, sposobami rozwiązań, które gdzieś zostały nam wpojone przez pokolenia. I tak je przekazujemy z pokolenia na pokolenie.
Takie serce jest niesamowicie zamknięte. Ono nie jest zdolne przyjąć Ewangelię, jej nowość, jej świeżość. Jezus prosi o to, żebyśmy mieli młode serca. Serca, które nie żyją schematami. Serca, które są ciągle otwarte, takie głodne procesu, zmiany, bo to jest klucz dojrzewania, że jest w nas ciągle przemiana, ciągła taka, taka, takie dążenie do nowości życia, do innej jakości, lepszej jakości. Jezus, zobaczcie, zaprasza nas do tego, żeby Ewangelia nas przemieniała, żebyśmy ciągle poddawali się temu procesowi pracy, które Bóg poprzez swoje słowo od nas wymaga. I to jest możliwe do zrobienia. I nieważne tak naprawdę, ile masz lat. Czy jesteś człowiekiem w takim już podeszłym wieku, e, słusznym wieku, czy jesteś młodym człowiekiem. Znam wiele osób starszych, które mają tak świeże serca, że wielu młodych ludzi może się od nich uczyć tej świeżości, otwartości, takiej spontaniczności. Ale znam też wiele młodych osób, młodych ludzi, którzy mimo młodego wieku już mają stare serca. Oni już są zmęczeni życiem, już żyją w jakichś schematach, już nie potrafią przełamywać, radzić sobie z problemami. Tu wiek nie gra roli. Jezus każdego z nas powołuje do tego, żebyśmy mieli młode serce. Serce takie otwarte, serce ciągle poszukujące, gotowe na zmiany, na przemianę, serce otwarte na nieszablonowe rozwiązania. Takiego serca dla nas pragnie Bóg. I do czegoś takiego właśnie nas zaprasza przez tę Ewangelię. Co zatem mam zrobić, żeby to moje serce było ciągle żywe, takie młode, świeże? Po pierwsze, zaufaj Jezusowi. Niby to takie oczywiste, że Jego słowo jest prawdą, że On sam mówi o sobie, że jest prawdą. Ale zobaczcie, jak łatwo jest nam często żyć w różnego rodzaju stereotypach, utartych ścieżkach, chodzić tymi ścieżkami. Jak łatwo jest nam powtarzać pewne schematy po naszych rodzicach, dziadkach. I oczywiście w tym nie ma nic złego. To nie jest tak, że te schematy są w jakiś sposób złe, niedobre, jakby z założenia, ale często nas ograniczają. One mogą nam pomagać w wielu sytuacjach. Czymś takim chociażby jest dekalog. Ale to też nie może nas ograniczać, te schematy nie mogą nas ograniczać, bo Bóg przychodzi z Ewangelią, która jest ciągle żywa, która jest ciągle świeża, która ciągle jakby zmienia rzeczywistość.
Zaufaj Jezusowi, że to On wie więcej, że to On jest wszechwiedzący, a nie ja. Że to On jest Bogiem miłości, że On jest czystą miłością, a nie ja. Bo ja moje relacje często buduję w oparciu o własne korzyści, o egoizm. Po drugie, trzeba mieć takie serce wrażliwe, zasłuchane. Tak jak właśnie mówi święty Paweł Apostoł. Serce słuchające, wpatrzone w Pana Boga, ciągle pytające o Jego wolę, ciągle poszukujące tej woli. Mające takie właśnie oczy szeroko otwarte, widzące różne rzeczy wokół mnie, którymi Bóg się ze mną komunikuje. Ludzi, których spotykam, sytuacje, których doświadczam, różne wydarzenia mojego życia, chociażby to, kim jestem, w jaki sposób Pan Bóg mnie stworzył. To wszystko jest darem Pana Boga. To wszystko wyraża Jego wolę. Ponadto właśnie Ewangelia, która jest drogowskazem dla mnie na moje życie, żebym był wrażliwy, żebym był zasłuchany, żebym w ogóle słuchał tego Słowa Bożego, żebym od Niego nie uciekał, żebym się nie bał tego Słowa. I po trzecie, to potrzeba nam odwagi. Odwagi, żeby to, co słyszymy, wprowadzić w życie. Żeby się nie bać, nie trzymać się kurczowo właśnie tych wszystkich schematów, utartych ścieżek, bo jeśli coś już od dawna nie działa, to bardzo często nie zadziała. Naprawdę. Może to jest czas, miejsce, w którym Bóg chce mi pokazać, że chce ode mnie czegoś innego, że chce zmiany mojego myślenia, mojej mentalności, mojego patrzenia na świat, żebym wreszcie zobaczył ten świat Jego oczami. A jak Bóg widzi ten świat? Ano właśnie, ciągle go zmieniając, odpowiadając na nasze wybory. Ja to lubię to porównanie, że Bóg jest trochę jak G P S. Kiedy my zbłądzimy z drogi jakiejś, to nagle słyszymy komunikat zawróć albo wyznaczam nową trasę. To jest właśnie działanie Pana Boga. Ale miejmy odwagę też właśnie wprowadzać to Słowo Boże w nasze życie. Żebyśmy nie chowali się tylko i wyłącznie za tym, co wydaje się nam być w jakiś tam sposób bezpieczne. Bo już jest nam znane, bo jest to w jakiś sposób przepracowane, jest to doświadczenie wielu wieków, wielu pokoleń, sprawdzone, więc to daje nam jakieś tam poczucie bezpieczeństwa. Ale w Ewangelii chyba nie do końca chodzi o to, żebyśmy mieli poczucie bezpieczeństwa. Jezus mówi w innym miejscu, lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda, a ja, Syn Człowieczy, nie ma gdzie położyć głowy.
Ewangelia jest ciągle w drodze, ona pcha do drogi, ona nie pozwala zasiedzieć się w jakimś jednym miejscu, w jakimś jednym schemacie, bo Bóg ciągle dostosowuje swoje działanie do potrzeb człowieka, do moich potrzeb, ale też i potrzeb drugiego człowieka, z którym się spotykam w życiu. Więc miej odwagę przekraczać te wszystkie swoje schematy, ograniczenia i iść za tym, do czego cię prowadzi Ewangelia, do czego zaprasza cię Jezus. Bo to daje tak naprawdę taką świeżość życia. To pozwala na to, żeby to nasze życie nie było takie smutne, że ciągle coś się dzieje, że Jezus ciągle działa, że Bóg działa. I to może dać ci naprawdę wspaniałe życie, wspaniałą przygodę, jeśli tylko pozwolisz, żeby Jezus ukształtował twoje serce jako młode. Jeśli ty będziesz z Nim, z Jego Ewangelią współpracował, współpracowała. Jeśli będziesz z odwagą wprowadzał, wprowadzała to, do czego cię zaprasza Bóg w swoje życie. Kochani, miejcie młode serca, bo wtedy nawet mimo wieku jakiegoś tam słusznego, tak to nazwijmy, będziecie ciągle młodzi i będziecie ciągle zarażali ludzi świeżością, że będą chcieli być z wami, będą chcieli przebywać wśród was, ale przede wszystkim będą chcieli poznać Boga, który czyni ciebie właśnie takim, takim świeżym, nietuzinkowym, nieszablonowym, kimś pełnym pasji, energii, mocy. To jest prawdziwe życie chrześcijanina. Nie zamknięcie się w czterech ścianach, nie zanurzenie się tylko i wyłącznie w jakimś tam modlitewniku i przewracanie kartek. Nie, broń Boże, nie, nie miejcie tutaj y, żadnych jakby złudzeń, że ja to, nie wiem, potępiam, czy w jakiś sposób krytykuję. Nie, broń Boże. Ale wierzę głęboko, że i tych właśnie, którzy już się dawno w życiu zasiedzieli, Bóg chce powołać do nowości życia. Nawet jeśli mają, nie wiem, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat. Wiek dla Pana Boga nie jest ograniczeniem. Ograniczeniem jest tylko i wyłącznie Twoja wola, Twoja decyzja, to, co Ty z tym zrobisz. Pozwól się Bogu poprowadzić. Pozwól się porwać szaloną miłością, która jest wyrażona w Jego słowie, w Jego woli. Błogosławię Wam, kochani, z serca. Dzięki za ten odcinek. Dał mi dużo radości, przyznaję się szczerze. I życzę Wam właśnie dokładnie takiego samego doświadczenia, żebyście mieli młode serca, serca, które ciągle są tęskniące za Bogiem, które są otwarte na Jego wolę i odważne we wprowadzaniu jej w życie. Błogosławię Wam z Panem Bogiem.